Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. Apostoł Paweł pisze do Tymoteusza, swego dziecka w wierze, z którym głosił Ewangelię i któremu powierzył wspólnotę w Efezie. Czując zbliżającą się śmierć, Paweł zachęca go do tego trudnego zadania, jakim jest przewodniczenie. Tymoteusz otrzymał cenne dobro, to znaczy prawdy wiary chrześcijańskiej, tak jak je przekazali apostołowie. A teraz z kolei on jest odpowiedzialny za wierne przekazywanie jej następnym pokoleniom. Dla świętego Pawła oznacza to troskę o otrzymany dar i promieniowanie nim, a także gotowość oddania życia, aby szerzyć dobrą nowinę, jaką jest Ewangelia. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. Święty Paweł i Tymoteusz otrzymali Ducha Świętego jako światło i gwarancję dla ich ważnego zadania jako pasterzy i ewangelizatorów. Dzięki ich świadectwu i świadectwu ich następców dobra nowina dotarła również do nas. Podobnie każdy chrześcijanin ma do spełnienia swoją misję w społeczeństwie i we wspólnocie religijnej. Budować zjednoczoną rodzinę, wychowywać młodych ludzi, angażować się w politykę i pracę, troszczyć się o ludzi słabych, rozświetlać kulturę i sztukę mądrością płynącą z życia Ewangelią, poświęcać swoje życie Bogu w służbie braciom. Co więcej, zgodnie ze słowami papieża Franciszka skierowanymi do młodzieży, każdy mężczyzna i każda kobieta jest misją, październik 2019 roku został ogłoszony przez Kościół katolicki nadzwyczajnym miesiącem misyjnym. Także dla nas może być to okazja do świadomego odnowienia naszego zaangażowania w dawanie świadectwa o wierze. Z otwartym i szerokim sercem, dzięki miłości ewangelicznej, która prowadzi do przyjęcia, spotkania i dialogu. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka.
Każdy chrześcijanin jest świątynią Ducha Świętego, w której odkrywa i przechowuje cenne dobra, powierzone mu, aby wzrastały i służyły wszystkim. Pierwszym z tych skarbów jest wiara w Pana Jezusa. My, chrześcijanie, musimy ją pobudzać i karmić modlitwą, a następnie przekazywać poprzez świadectwo miłości. Niedawno wyświęcony kapłan mówi nam: poświęcono mi opiekę nad wiernymi w dużym kościele katolickim w brazylijskiej metropolii. Środowisko tamtejsze jest bardzo trudne i często ludzie, z którymi się spotykam, nie mają określonej tożsamości religijnej. Dlatego też uczestniczą zarówno we mszy świętej, jak i w innych dawnych, tradycyjnych obrzędach. Wiem, że jestem odpowiedzialny za przekazywanie wiary chrześcijańskiej w wierności Ewangelii, ale chcę też, aby każdy czuł się dobrze przyjęty we wspólnocie parafialnej. Aby docenić kulturowe korzenie tych ludzi, pomyślałem, że celebracja mszy świętej może być bardziej uroczysta i wzbogacona przez grę na instrumentach muzycznych typowych dla ich kultury. Jest to wymagające wyzwanie, ale przynosi ono radość wszystkim, ponieważ zamiast dzielić, jednoczy wspólnotę w tym, co ją łączy. Wierzę w Boga, która daje nam radość. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. Innym bezcennym skarbem, który otrzymaliśmy od samego Jezusa, jest Jego Słowo, które jest Słowem Bożym. Ten dar pociąga za sobą wielką odpowiedzialność z naszej strony. Bóg dał nam swoje Słowo, aby przyniosło owoc. Chcę zobaczyć je zrealizowane w naszym życiu i w naszym działaniu w świecie, gdyż jest ono zdolne doprowadzić do głębokiej przemiany. Jak więc będziemy żyć Słowem życia tego miesiąca? Kochając Słowo Boże, starając się je lepiej poznać, a przede wszystkim wprowadzając je w życie z coraz większą wielkodusznością, tak aby naprawdę stało się ono podstawowym pokarmem naszego życia duchowego, naszym wewnętrznym nauczycielem, przewodnikiem naszego sumienia, stałym punktem odniesienia dla wszystkich naszych wyborów i działań.
Jest tak wiele zagubienia i zamieszania w ludzkich sumieniach, wszystko staje się względne i mgliste. Żyjąc Słowem Bożym, będziemy nie tylko uzbrojeni w broń przeciwko temu poważnemu niebezpieczeństwu, ale zgodnie z tym, co powiedział Jezus, staniemy się zapalonymi lampami, które swoim światłem pomogą również innym odnaleźć dobry kierunek i właściwą drogę. Leticja Magri.